Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zagęścić tego typu paprotkę. Jest ona troszeczkę łysawa, jest to też młoda sadzonka, więc nie jest aż tak gęsta. Jest w takiej małej doniczce. Właściwie mają dość niedługo. Więc co, jedyną opcją jest tak naprawdę dokupienie takiej drugiej. Posadzenie ich razem i już wydaje mi się, że będą wyglądać naprawdę dobrze, będzie dużo gęstsza i będzie to już naprawdę fajna sadzonka. To co, bierzmy się do roboty. Dobra, tą sobie otworzymy. O, na średniawo. Ta nowa jest już wilgotniejsza. Tu wszędzie dookoła wyrastają nowe. Mam dla nich przygotowaną mieszankę ziemi ogrodowej z włóknem kokosowym i jakiś tam mały dodatek perlitu. Włókno kokosowe będzie pomagało utrzymać dłużej wilgotność w korzeniach, więc myślę, że będzie im naprawdę dobrze. Mam ją tutaj. Posadzimy ją do doniczki 15 cm. Właściwie tak jak zawsze lubię, wsadzę roślinki do przeźroczystych doniczek i czarna osłonka. Daje to mi plusy takie, że mogę co jakiś czas oglądać z boku doniczki, jak wyglądają korzenie, czy wszystko jest w porządku. Dobra, no to zabierzmy się do pracy. Może najpierw od wyciągnięcia tych paprotek. Pościskam sobie, żeby łatwiej wyszło. Dobra, tą jedną mamy. Jak widać, mają tutaj całkiem podobną mieszankę. Też widzę dodatek perlitu. Troszeczkę sobie to poobrywam, ale ostrożnie, żeby nie uszkodzić korzeni. Myślę, że tyle i wystarczy. Teraz zabierzemy się za drugą. O, tutaj jest naprawdę mokro. Została ona dzisiaj kupiona. Dobra, jest. Ta sadzonka jest nawet większa. Dużo gęściej to jest w środku. Jej chyba nie będę zbytnio obrywał tych korzeni tego podłoża. Chyba z tej strony ją bardziej spłaszczę, żeby je sobie razem połączyć i żeby wyglądały jak jedna. Może o tutaj sobie to oderwę bardziej. Z tej strony nawet rozerwę w ten sposób. A może tutaj troszeczkę odejdzie.
Dobrze, i właściwie mamy to w ten sposób zrobione. Są one połączone, będą wyglądały jak jedna duża sadzonka. Bardzo dużo tutaj młodych liści wychodzi, rozsuwa się, więc myślę, że będzie naprawdę dobrze. Dobra, weźmy sobie tą doniczkę, to usuńmy. Moje podłoże. Może troszkę więcej. Tak, żeby była na tej samej głębokości. Nie, chyba za dużo trochę dałem. Wysypiemy. I idzie paprotka. Dobrze, jeszcze troszeczkę jest zbyt dużo tego podłoża nasypanego. O, myślę, że teraz będzie ok. I na boki sobie podosypuję tego nowego. To właściwie widzimy się za chwilę. Nie ubijam też jakoś mocno tutaj z boku, żeby jednak te młode liście i łodygi, które tam się rozwijają, miały przestrzeń. Dobrze, więc wydaje mi się, że jest to już wstępnie gotowe. Nie wiem, czy troszeczkę nie za płytko, chociaż nie, jest dobrze. Więc teraz już paprotka prezentuje się o wiele lepiej, jest mocno gęsta. Jeżeli za jakiś czas wyrosną te wszystkie nowe łodygi tutaj, to będzie można te stare poprzycinać. No i co, tak jak mówiłem, za jakiś czas będzie super widać, jak rozwijają się korzenie. Będzie można cały czas podglądać, obserwować, czy wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że będzie akurat to podłoże fajnie trzymać wilgotność. To co, mamy przesadzoną roślinę, wkładamy do osłonki i mamy przepiękną, gęstą paprotkę. Na razie, cześć, cześć!